Teraz pokażę, jak zrobić parasolkę na choinkę. Zaczynam od magicznego kółeczka i ośmiu oczek łańcuszka. Zamykam kółeczko oczkiem ścisłym i tutaj robię piętnaście słupków. Zamiast pierwszego trzy oczka łańcuszka. jeden, dwa, trzy i jeszcze czternaście. Mam piętnaście słupków, łączę tu oczkiem ścisłym w trzecim oczku, bo te oczka zastąpiły mi pierwszy słupek. I teraz w każdym słupku robię również słupek, zamiast pierwszego trzy oczka łańcuszka i dwa oczka na poprzeczkę i robimy tak naokoło w każdym słupku słupek, dwa oczka, słupek, dwa oczka. Proszę zrobić tak do końca. Słupek, dwa oczka, słupek w każdym słupku, czyli w sumie będziemy mieć piętnaście słupków. Teraz w pierwszym słupku robię trzy oczka łańcuszka. Najpierw trzy oczka łańcuszka i słupek, pojedynczy słupek w tym samym miejscu. Trzy oczka łańcuszka i słupek. Teraz będę robiła słupek cztery razy nawijany, więc cztery razy nawijam na szydełko. jeden, dwa, trzy, cztery. Mam cztery narzuty i wbijam szydełko w czwarty słupek, licząc z tym pierwszym, czyli tak naprawdę omijam dwa słupki i tutaj wbijam szydełko. Jeśli nie liczę tego pierwszego, to mam jeden, dwa, trzy i tutaj na ten słupek wbijam szydełko i robię teraz słupek poczwórny. Cały czas zbieram z szydełka po dwie pętelki. Mam słupek i w tym miejscu, gdzie kończę, robię cztery oczka łańcuszka zamiast pierwszego podwójnego słupka. I teraz pikotka. Pikotka z czterech oczek. Robię to w ten sposób. jeden, dwa, trzy, cztery. Wbijam szydełko tutaj w końcówkę tego y, słupka niby, tak? I przeciągam. Teraz na tym słupku poczwórnym robię pięć słupków podwójnych. Jeden słupek podwójny, Drugi słupek podwójny. I teraz pikotka z czterech oczek. Na co drugim słupku będzie pikotka z czterech oczek. Kolejny słupek podwójny, słupek podwójny i pikotka z czterech oczek. I jeszcze jeden słupek podwójny. Mam w sumie dwa, cztery, pięć słupków podwójnych i te oczka łańcuszka na początku. I na co drugim elemencie tutaj robię pikotkę. Teraz zrobię yy, trzy słupki pojedyncze, jeden słupek i tutaj zrobię pikotkę, drugi słupek i trzeci słupek i pikotka na tym trzecim z czterech oczek. I teraz jeszcze dwa słupki, yy, przepraszam, półsłupki z narzutem. Dwa półsłupki z narzutem. Przeciągam szydełko przez wszystkie. Jeszcze jeden. Przeciągam i pikotka tutaj jeszcze z czterech oczek. I jeszcze półsłupek zwykły bez narzutu tutaj na końcu. Taki element ro-, będę robiła naokoło. Teraz tu, gdzie skończyłam, właśnie w tym słupku, wbijam szydełko, łączę oczkiem ścisłym, przechodzę tutaj i robię, robię trzy oczka łańcuszka i słupek pojedynczy. Cztery razy narzut i wbijam szydełko. Trzeci słupek, robię słupek poczwórny.
Cztery oczka, cztery oczka na pikotkę. Wbijam szydełko tutaj w końcówkę i robię oczko ścisłe. Teraz słupek podwójny na tym słupku poczwórnym, tak? Słupek podwójny, kolejny słupek podwójny, pikotka, słupek podwójny, słupek podwójny, pikotka i jeszcze jeden słupek podwójny, słupek pojedynczy, pikotka, słupek pojedynczy, słupek pojedynczy, pikotka z czterech oczek i teraz półsłupek z narzutem, jeszcze jeden półsłupek z narzutem, pikotka i półsłupek zwykły. W sumie tutaj mamy dwa, cztery, sześć pikotki, sześć pikotek. I w tym miejscu, właśnie na tym słupku, znowu robię trzy oczka łańcuszka, słupek pojedynczy. Będziemy mieć pięć takich elementów. Zrobiłam dwa, jeszcze trzy. Cztery razy narzut. Wbijam szydełko w trzeci słupek, czyli tutaj. Robię słupek poczwórny. Cztery oczka. Cztery oczka na pikotkę. Słupek podwójny. Drugi słupek podwójny. Pikotka.
Słupek podwójny, słupek podwójny, pikotka, słupek podwójny. Pięć słupków podwójnych, teraz słupek pojedynczy, pikotka, słupek pojedynczy, słupek pojedynczy, pikotka. Trzy słupki pojedyncze zrobiłam. Teraz dwa półsłupki z narzutem. Jeden i drugi, pikotka, półsłupek zwykły. I jeszcze dwa takie motywy robimy. Mamy trzy, jeszcze dwa. Więc na tym słupku robię tutaj najpierw oczko ścisłe i trzy oczka. Słupek pojedynczy na tym samym słupku. Cztery razy narzut i wbijam szydełko w trzeci słupek tutaj. Robię słupek poczwórny. I teraz to wszystko, co tutaj. I jeszcze jeden tu motyw. No może pokażę do końca, bo więc robię cztery oczka, cztery oczka na pikotkę, słupek podwójny, słupek podwójny, pikotka, słupek podwójny, słupek podwójny, pikotka, słupek podwójny, słupek pojedynczy, pikotka, słupek pojedynczy, pikotka, Półsłupek z narzutem, półsłupek z narzutem, pikotka i półsłupek. Oczko ścisłe na słupku, trzy oczka, słupek w tym samym miejscu, cztery narzuty i wbijam szydełko tutaj w ten pierwszy początek. Cztery oczka, cztery oczka na pikotkę, słupek podwójny, drugi słupek podwójny, pikotka, słupek podwójny, słupek podwójny, pikotka, słupek podwójny, słupek pojedynczy, pikotka, słupek pojedynczy, słupek pojedynczy, pikotka. Teraz dwa półsłupki z narzutem. Źle zrobiłam. Półsłupek z narzutem przez wszystko przeciągam i drugi półsłupek z narzutem przez wszystko, pikotka i półsłupek bez narzutu. W ten sposób. Teraz w tym miejscu właśnie, gdzie był początek, robię oczko ścisłe w tym słupku jeszcze, tak jak zwykle. I tutaj będę robiła słupek również poczwórny. Zamiast tego słupka robię sześć oczek łańcuszka. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
No może jeszcze jedno zrobię, siedem niech będzie, siedem oczek łańcuszka. Na poprzeczkę trzy, jeden, dwa, trzy oczka i będę robiła teraz słupki pojedyncze. Tu w tych pierwszych trzech pikotkach wbijam szydełko w pikotkę, robię słupek pojedynczy. Jeden słupek pojedynczy. Teraz trzy oczka łańcuszka. W następnej pikotce słupek pojedynczy, trzy oczka łańcuszka i w kolejnej pikotce słupek pojedynczy. Tak to będzie wyglądać. I znowu trzy oczka łańcuszka. I teraz cztery razy narzut i następny słupek cztery razy nawijany. Tutaj w tym słupku. O, czyli w tych pierwszych trzech pikotkach zrobiłam słupki, natomiast te trzy zostają luźne. A tutaj jest słupek poczwórny. I znowu robię trzy oczka łańcuszka i słupek pojedynczy w pierwszej pikotce, trzy oczka, słupek w kolejnej pikotce, trzy oczka, słupek w trzeciej pikotce, trzy oczka, cztery narzuty i słupek tutaj, gdzie robiłam właśnie te elementy w tym miejscu. Słupek poczwórny, trzy oczka, słupek, trzy oczka, słupek, trzy oczka, słupek, trzy oczka, cztery razy narzut i kolejny słupek tutaj. I tak robimy naokoło. Mam nadzieję, że już to jest jasne. Proszę sobie tak zrobić do końca naokoło, aż do tego miejsca, gdzie połączymy, pokażę jak.
I teraz łączę oczkiem ścisłym. Tutaj zostawiam sobie trzy oczka i tutaj łączę oczkiem ścisłym. I mam taką parasolkę. Robię oczko w tym samym miejscu półsłupek. I teraz robię cztery oczka łańcuszka. Dwa razy narzut na szydełko. Wbijam szydełko w to samo miejsce, tutaj gdzie zrobiłam ten półsłupek. Ten półsłupek pierwszy. I robię słupek. I półsłupek na kolejnym słupku. Tutaj. I znowu cztery oczka. Dwa razy narzut, słupek w tym samym miejscu. Podwójny słupek. Półsłupek na kolejnym słupku. Taka będzie falbanka tutaj na dole. Jeszcze raz pokazuję cztery oczka. Słupek podwójny tutaj w tym samym słupku. I półsłupek na kolejnym słupku. I tak robimy doko-, dookoła tej parasolki taką falbankę. Cztery oczka, słupek podwójny, wbijamy w ten sam słupek. Półsłupek na kolejnym słupku, tym razem poczwórnym, tak? Pod dwie nitki wbijam szydełko. Cztery oczka, słupek podwójny i półsłupek w kolejnym słupku. I proszę sobie tak zrobić naokoło. Na końcu łączę z początkiem w pierwszym półsłupku oczkiem ścisłym. Robię jeszcze jedno oczko, obcinam nitkę i chowam tę koń-, tę końcówkę tutaj po lewej stronie, gdzieś między tymi oczkami, żeby mi się po prostu ta nitka nie plątała i nie wypruła, a nadmiar obcinam. No i oczywiście, tak jak wszystkie te robótki, moczę w mieszance kleju wikol i ługi w stosunku jeden do jednego. Zostawiam na około godzinkę, wyciskam i suszę na takiej y, akrylowej bombce, na połówce tej bombki. To jest bombka o średnicy osiem centymetrów i po prostu w ten sposób suszę, tak jak tam jest na zdjęciu. Tak? Po wyschnięciu wygląda w ten sposób.
I teraz jeszcze tutaj y, jakąś zawieszkę mocuję, na przykład taką jak do bombek, tak? Tutaj wkładam po prostu w to miejsce i y, taką rączkę do parasolki robię z drucika kreatywnego w kolorze białym. Kupiłam je po prostu w Pepco. To są takie druciki. Składam na pół, troszkę skręcam i z tego robię rączkę do parasolki. Oczywiście można zrobić z jakichś słomek nawet do napojów, tak? Czy z różnych innych rureczek. Nawet czasami przy lizakach są takie właśnie w formie właśnie takiej laseczki. Tutaj się zawija, ten drucik ładnie się po prostu układa. I tutaj pokażę, jak a przyklejam go tutaj klejem na gorąco w tym miejscu, a tutaj od razu mam taką parasolkę z zawieszką. Jeśli chcemy od razu z taką zawieszką, no to należy to zrobić na początku. Tutaj jak robimy właśnie to kółeczko pierwsze, trzeba zrobić od razu zawieszkę, a potem dopiero słupki. I w ten sposób właśnie nasza parasolka jest gotowa. Mam nadzieję, że każdemu udało się ze mną zrobić taką parasoleczkę. I bardzo pięknie wyglądają takie parasolki na choince.